No, witam Was, moi drodzy. Teraz robimy następne ćwiczenie. Tak? Tym razem, jak widzicie, wypisałam już kilka wzorów sumarycznych soli i naszym ćwiczeniem jest teraz je podpisać, czyli nazwać, jak się te sole nazywają. No i słuchajcie, tu znowu wszystko robimy od końca, jak zawsze w solach, czyli najpierw na końcu patrzymy, jaka była reszta kwasowa. O, i to pochodziło, trzeba wiedzieć z jakiego kwasu, z kwasu azotowego pięć, czyli ta sól powinna się nazywać azotan pięć, azotan pięć. I teraz czego? Tu mamy tą naszą całą taką grupę amonową, czyli azotan pięć czego? Amonu. I tak się nazywa ta sól. Dobrze, robimy następną. Patrzymy, mamy wzór sumaryczny i znowu od końca patrzymy tutaj, że jest B R. Ta dwójeczka, słuchajcie, przy nazywaniu soli nas w ogóle nie interesuje. Tak? O tym możemy zapomnieć, nie musimy na to patrzeć. Natomiast musimy wiedzieć, że B R pochodziło z kwasu jodo, bo, y, przepraszam, bromowodorowego, tak? Z kwasu bromowodorowego, czyli sól nazywa się bromek. Sole z tego kwasu nazywają się bromki, czyli bromek. Bromek czego? C D? Kadmu. Mhm. I kadm, słuchajcie, zawsze występuje, jest dwuwartościowy, więc tej dwójeczki tutaj nie trzeba pisać. No, gdyby ktoś napisał, to tak jak ja mówię, świat się nie zawali, ale prawidłowo tego nie piszemy, tak? Nie musimy nic pisać. Dobrze, idziemy dalej. Teraz mamy chlorek, bo widzimy, że tutaj jest co? C L. To pochodzi z kwasu chlorowodorowego, czyli chlorek. Czego? K? Potasu. Potas też tylko jednowartościowy. Dobrze. I teraz ktoś powie tak, no mówiła Pani, że te dwójeczki, trójeczki to w ogóle nie jest potrzebne, ale może jednak czasami się przyda. No a no właśnie, czasami się jednak przyda, bo dlaczego my tu piszemy w tych wzorach te wszystkie dwójeczki, trójeczki? One wynikały, słuchajcie, z wartościowości. Pisaliśmy zawsze wartościowości na górze, ale teraz już ich nie mamy. Natomiast te właśnie tutaj nasze dwójeczki, oczywiście ta czwórka należy tylko do tlenu, czyli cała ta reszta kwasowa jest jedno tutaj razy wzięte, tyle że jedynek się nie pisze. Czyli słuchajcie, to wynika z tego, że gdybyśmy chcieli teraz z powrotem wartościowości odczytać, to ta dwójka na krzyż mówi nam, że ta reszta kwasowa była dwuwartościowa, a to, że tutaj nie jest nic w nawias wzięte, mówi nam, że ta grupa jest jednowartościowa. No i widzimy, że to się sprawdza, prawda? Jak tu dwa, to tu było dwa, tu jeden, to grupa cała reszta kwasowa jeden razy wzięta, ale jedynek się nie pisze.
No i tutaj żeśmy mieli właśnie K C L. Skoro nic nie było jedynki, to od razu wychodzi, że te sole są po prostu jednowartościowe. I, i kation tutaj potas i grupa, y, czyli reszta kwasowa kwasu chlorowodorowego C L. No tutaj, jak to tu wyglądało, tu była ta dwójeczka. To znaczy, że K właśnie tu nam wychodzi, był dwuwartościowy. A tu nie było nic, czyli reszta była jednowartościowa. Jak to wyglądało tutaj? A tutaj cała grupa, też nic nie było, prawda? I tutaj była cała grupa, też nie było w nawias nic wzięte. To znaczy, że to było jednowartościowe i to też było jednowartościowe. Czyli te wszystkie właśnie tu dwójeczki, one w zasadzie do nazwy nam nie są aż tak potrzebne, chyba że chcemy wartościowość potem określić metalu, ale one bardzo fajnie z powrotem robiąc na krzyż określają, określają nas, jakie były wartościowości i metalu, czy grupy amonowej, i reszty kwasowej. Dobrze, no to spróbujmy właśnie tutaj. No, mamy wszystko uzupełnione, tutaj tu dwójka, tak, dwa razy wzięte. Co to będzie? Tutaj widzimy reszta kwasowa jest taka, to pochodzi z kwasu siarkowego sześć, czyli jak się nazywa taka sól? Siarczan sześć. I teraz czego? Amonu. Ta grupa jest zawsze jednowartościowa, dlatego nic więcej się nie pisze. I taka jest nazwa tej soli. Idziemy teraz właśnie do następnej. Tutaj mamy P B S. A właśnie, ołów może mieć różne wartościowości, dwa albo cztery. Siarka tutaj akurat pochodzi z kwasu siarkowodorowego, czyli, o tak dla przypomnienia, czyli dwuwartościowa była ta reszta kwasowa. No a teraz ołów, jak to właśnie odgadnąć, ilu wartościowy jest ten ołów? Skoro tutaj, słuchajcie, nic nie było, zupełnie się nic nie dopisywało, a reszta kwasowa tutaj była dwuwartościowa, to znaczy, że ten ołów też musi być dwuwartościowy, bo tylko wtedy, kiedy te wartościowości są zgodne, to się wtedy nic nie dopisuje. Czyli jak się będzie nazywać taka sól? To będzie siarczek ołowiu i ołowiu ile? Dwa. No właśnie, i tutaj nam się to przyda i ta, tą dwójeczkę tu musimy napisać, bo ołów może być dwu- albo czterowartościowy. No to pędźmy dalej do następnej, tak? I słuchajcie, co my tu mamy. No tutaj widzimy, że jest coś tam iluś razy wzięte, tu trójeczka, tu dwójeczka, no to z powrotem na krzyż, czyli jak tu dwójeczka, to tu powinno być dwa, a jak tu trójeczka, to tu z powrotem trzy. No i kto zna nazwy wzorów kwasów, to wie, że kwas fosforowy pięć, Tak, jego nazwa była H trzy, znaczy jego wzór był H trzy P O cztery. No i mamy tutaj te trzy. No mamy. Dobrze. No a cynk jest dwuwartościowy, to już Wam też mówiłam w poprzednim filmiku. Dobrze, czyli jak to nazwać? No z kwasu fosforowego pięć to pochodzi, czyli to będzie fosforan. Fosforan pięć. Czego? Cynku. Cynk zawsze jest dwuwartościowy, więc się tego nie pisze. Dobrze, idziemy ostatni przykład. Mamy znowu tutaj jakieś tam, tu dwa, tu trzy, no to z powrotem odszyfrowujemy. Tak, tu trzy, tu dwa. No i zgadza nam się to, no bo przecież wiemy już, że glin jest trójwartościowy, tak? No a kto zna y, wzory kwasów, to też wie, że kwas węglowy H dwa C O trzy, czyli tu była dwa wodory, czyli grupa też jest dwuwartościowa. To wszystko musi zawsze pasować. I teraz jak to nazwać? Skoro to pochodzi z kwasu węglowego, to to będzie węglan czego? Glinu. Czy tą trójeczkę piszemy? No nie, bo glin tylko występuje zawsze w tej wartościowości. Gdyby ktoś napisał, to świat się nie zawali, ale poprawnie nie piszemy. Dobra. I to takie dzisiaj szybkie omówienie jeszcze raz, jak się tworzy te nazwy. Mam nadzieję, że czym więcej takich ćwiczeń porobimy, to tym lepiej będziecie sobie z tym radzić, nie? Wszystkie tutaj te przykłady. Tak, widzicie je wszystkie. Dobrze. No to na razie tyle.